Witam na kanale Amatorka Ogrodnictwa. Dzisiaj będzie sadzona piwonia anima. Jesienne sadzenie w moim wykonaniu piwonii. Otwór już jest gotowy. Teraz na dno wyląduje obornik koński. Na to odrobina ziemi i na to właśnie piwonia, która została już tutaj wsadzona zaraz po zakupieniu. Dzięki właśnie jesiennemu sadzeniu piwonii będzie możliwość na to, żeby one się już ukorzeniły, rozbudowały swój system korzeniowy i na wiosnę wystartowały dużo mocniejsze. Nie daję ziemi jakiejś specjalnej, tylko ta, która jest. Czekajcie, o, która tutaj jest rodzima. Trochę to o, w ten sposób, żeby ona też się uczyła korzystać z ziemi, która jest dookoła. Tak posadzona piwonia będzie już się ukorzeniała na wiosnę. Pozostaje mi tylko podocinać, żeby został otwór. I to tyle. Zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco, a na pewno pokażę na wiosnę, w jaki sposób roślina się przyjęła i jak sobie radzi w nowym miejscu. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.